Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka na kanale Marcin Podlacki, myślnik Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Tutaj na kanale rozmawiamy o inwestycjach, a inwestycje to pieniądze, a jak pieniądze, to wypadałoby od czasu do czasu zaktualizować najświeższe informacje dotyczące tego, ile rzeczywiście Polacy zarabiają i czy ta wartość pozwala na oszczędzanie, pozwala na odkładanie co miesiąc jakiejś konkretnej kwoty, którą na przykład można zainwestować w różne klasy aktywów. Po co zainwestować? Po to, żeby te oszczędności gdzieś tam sobie gromadzić, żeby też budować poduszkę finansową, która jest bardzo potrzebna, bo po pierwsze zapewnia komfort, jeżeli chodzi o takie życie finansowe swoje, czy swojej rodziny, czy bliskich, a dodatkowo sprawia, że w sytuacji, w której stracimy pracę, coś się stanie z naszym zdrowiem i nie będziemy w stanie tej pracy wykonywać, no to będziemy mieć środki właśnie z tej poduszki finansowej, które pozwolą nam przeżyć, utrzymać też ewentualnie rodzinę. Zmieniła się metodologia liczenia danych przez Główny Urząd Statystyczny i tutaj, drodzy widzowie, będzie olbrzymie zaskoczenie w ostatnim czasie, mając na uwadze te konkretne dane, które były publikowane co miesiąc, widzieliśmy olbrzymie wzrosty, kilkanaście procent wzrostu w ujęciu rok do roku. Jeżeli chodzi o pensje, wyglądało to na papierze całkiem dobrze, tylko tak w sumie Polacy zaglądali do swoich portfeli i w sumie tych pieniędzy za bardzo nie widzieli. I tutaj trzeba właśnie zastanowić się dokładnie i spojrzeć na pewne dane, żeby odpowiedzieć na pytanie, dlaczego rzeczywiście tych pieniędzy w portfelach nie widzieliśmy, mimo że na przykład średnie regularnie szły w górę i wydawać by się mogło, że już naprawdę dobrze zarabiamy i możemy sobie pozwolić na więcej takich codziennych wydatków, na które na przykład jeszcze 5 lat temu nie byłoby nas po prostu stać. Zanim przejdziemy do części właściwej odcinka, wyświetlam materiał z partnerem głównym kanału i naszej społeczności SAXO Bank i zaraz do Was wracam. Partnerem głównym kanału na YouTubie Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej, która zrzesza już ponad 5000 inwestorów indywidualnych, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj GPW z Marcinem Podlackim jest SAXO Bank. Jeżeli chciałbyś spróbować swoich sił na rynkach, inwestować w akcje polskie, zagraniczne w jednym miejscu, do tego waluty, surowce, indeksy oczywiście też zagraniczne, SAXO będzie dla Ciebie świetnym wyborem ze względu na bardzo niskie, konkurencyjne prowizje, oczywiście też brak jakiegokolwiek limitu, jeżeli chodzi o wejście, o rozpoczęcie Twoich inwestycji. W opisie do tego materiału znajdziesz link do założenia konta na platformie. Korzystając z tego linku dodatkowo wesprzesz rozwój kanału. Tymczasem ja zapraszam do oglądania materiału i przypominam o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem dla zasięgów.
O łapkach, subskrypcjach oczywiście zapominać nie można, natomiast tu pokazuję jeszcze platformę SAXO Trader Go właśnie od Saxo Banku, na której możecie inwestować w akcje polskie, zagraniczne, indeksy zagraniczne. Tu akurat wspólnie możemy prześledzić, jak w końcówce czwartkowej sesji zachowuje się indeks S&P 500. Widzimy sporą zmienność, spore ruchy, ale wydaje się, że jednak ta końcówka handlu niekoniecznie będzie pozytywna, bo są problemy ewidentne, byki mają problemy, żeby utrzymać te poziomy w okolicach 5500 punktów. Przypominam o kanale, na którym w tej chwili jesteś. Zostaw kciuk w górę, subskrypcję. Tutaj dwie zakładki, filmy, live'y z inwestorami, to są te dwie główne filmy, to takie nagranie, jak choćby to, a dodatkowo też regularnie prowadzę programy na żywo, gdzie dyskutujemy o sytuacji rynkowej, o ciekawych wydarzeniach na rynku. No i teraz przechodzimy już do tematu bazowego tego naszego dzisiejszego odcinka. Na początku jeszcze bazujmy na danych, które się do tej pory pojawiały regularnie z miesiąca na miesiąc, poza małymi wyjątkami. Mieliśmy informację o tym, że ta przeciętna pensja Polaków idzie w górę. W kwietniu 2024 roku było to już w okolicach 8300 zł brutto. No i widząc też te wzrosty wynagrodzeń regularne, my się mocno zastanawialiśmy, no to jak to będzie z inflacją, jeżeli my zarabiamy coraz więcej, będziemy wydawać coraz więcej pieniędzy, albo będziemy wydawać inaczej, będziemy wydawać coraz więcej, ale kupować będziemy tyle samo, no bo sprzedawcy wyczują okazję, będą też podnosić ceny. Jak będą rosły ceny najpierw transportu, później półproduktów, produktów gotowych, no to wiadomo, że przy zachowaniu podobnego poziomu marży sprzedawcy ostatecznie będą musieli podnieść cenę. My więcej zapłacimy za podobną pensję albo za coraz większą pensję, wcale więcej kupić nie będziemy mogli. Natomiast 8300 zł brutto. I teraz pojawia się pytanie, owszem, tutaj widownia na kanale to w dużej mierze inwestorki, inwestorzy, więc pewnie to mogą być śmiesznie niskie pieniądze, choć nie wiem, to już jest każdego indywidualna sprawa, ale generalnie jakby patrzeć na portfel Kowalskiego, przeciętnego Kowalskiego w Polsce, to wydaje się, że to jest dużo, dużo jak na jakieś powiedzmy jeszcze szczególnie małe miejscowości, miasteczka, gdzie daleko do tych dużych miast, gdzie rzeczywiście te zarobki statystycznie są wyższe. No i teraz pojawiało się pytanie regularnie, kto tyle zarabia i czy to przypadkiem nie jest tak, że to jakaś mała grupa społeczna, która zarabia bardzo dużo, jest tą tak zwaną obserwacją odstającą, zakrzywia nam bardzo ten właśnie pułap, przez co te dane nie są miarodajne, a ostatecznie i tak większa część społeczeństwa zarabia minimalną krajową, która też systematycznie idzie w górę, no ale minimalna krajowa to już są zupełnie inne pieniądze, można byłoby tak też powiedzieć. Patrzymy dalej. Pojawiały się też takie analizy, statystyki i to jest artykuł świeży, bo to jest artykuł z 4 września tego roku. Tyle mają zarabiać Polacy. Projekt budżetu na przyszły rok odkrywa karty. I tutaj można powiedzieć na przyszły rok, ale bardziej jeszcze bazujemy na kolejnych latach, bo w okolicach 2030 roku, no 2028 powiedzmy, tak to możemy ocenić, to przeciętne wynagrodzenie ma wynosić ponad 10 tysięcy złotych brutto, a więc no już tak dynamiczne tempo kilkunastoprocentowe rok do roku raczej zakładane nie jest, no ale to 10 tysięcy brutto. A też są kwestie dotyczące pensji minimalnej, co warto też sobie przedyskutować. Tutaj mamy tę projekcję, 24 rok średnia pensja, bo to też ja pokazywałem odczyt kwietniowy, ale średnia roczna to około 8100. Tak wygląda projekcja. 8700 w kolejnym roku, później 9200, 9700, a w 2028 roku 10 300 zł. Natomiast od początku roku 2025 planowane jest podniesienie płacy minimalnej do 4626 zł właśnie brutto, więc to też jest bardzo istotna sprawa. Natomiast jest też taka kwestia, że to może być ostatnia tak znacząca zmiana, tak znaczący wzrost. Później te wynagrodzenia przeciętne już mogą nie rosnąć aż tak szybko i widzimy 2028 rok, projekcja 5648 zł. Widzimy tutaj w skali roku wzrost na poziomie około 5-6%. Natomiast w ostatnich dniach media obiegły informacje o tym, że Główny Urząd Statystyczny pokazał, jak te dochody prezentują się rzeczywiście, ale przy właśnie uwzględnieniu innej miary, przy uwzględnieniu innej miary. No i tutaj jak spojrzymy na te, nazwijmy to, prawdziwe dane dotyczące wynagrodzeń, chociaż wiecie, no, nie, w zależności od miary, no to każde dane są prawdziwe, tylko nie wszystkie są, jakby to powiedzieć, jasne i adekwatne rzeczywiście dla, jeszcze raz to powiem, przeciętnego Kowalskiego, no bo na przykład poprzednia metodologia jednak bazowała na tych firmach, nazwijmy to 10 plus zatrudnionych, a ci przede wszystkim, którzy zarabiali te najniższe wynagrodzenia, bo to oni przede wszystkim pracują w tych mniejszych podmiotach, mniejszych firmach, no to tutaj już niekoniecznie musieli być uwzględniani. No i teraz prawdziwe zarobki Polaków, zapomnij o średniej Głównego Urzędu Statystycznego, o której przed momentem mówiłem, a rzeczywistość wygląda trochę inaczej. No i teraz bazowaliśmy na średniej, teraz dane nowe bazują na medianie, czyli tej wartości środkowej. No i tak umownie jest to kwota, powyżej której ilość osób i poniżej której ilość osób jest taka sama. No i teraz zgodnie z tymi danymi mediana to ma być, drodzy widzowie, 6549 zł, a więc jest to o ponad 2000 zł brutto mniej. No i teraz już ta kwota wygląda dużo przystępniej, gdybyśmy rzeczywiście tak spojrzeli na społeczeństwo, ale z drugiej strony pojawia się pewne rozczarowanie i pokazuje ta miara, jak te dane, które do tej pory analizowaliśmy, były zakrzywione i może na papierze to wyglądało dobrze, mogliśmy się no jakkolwiek powiedzmy chwalić, jak szybko to wynagrodzenie na Polaka przypadające średnie, przeciętne rośnie. Ten pułap też w przeliczeniu na kurs euro no, pokazywał, że powiedzmy jesteśmy gospodarką goniącą te największe z zachodu, konkurujemy z innymi gospodarkami na świecie, w Europie, ale no, ta miara jakby mediana już aż tak dobrze tutaj nie wygląda. To jest różnica potężna na poziomie około 24%. I tutaj taka ciekawostka. Mężczyźni zarabiają więcej o 412 zł 64 grosze niż kobiety, co bardzo istotne. Warto też dodać, że najwyższa wartość mediany, czyli właśnie ta środkowa wartość zarobków jest w grupie wiekowej 35-44. Tu chyba zaskoczenia nie ma. Jest to 6885 zł. Natomiast najwyższe zarobki odnotowano w firmach zatrudniających powyżej 1000 osób, gdzie mediana wyniosła prawie 8000, to jest 7941 zł, czyli te różne korporacje, giganci rzeczywiście płacą lepiej. Natomiast zobaczmy jeszcze na kilka ciekawych statystyk, które też mogą pewną rzecz nam tutaj uzmysłowić. I jeszcze warto dodać, że 10% najniżej zarabiających otrzymało wynagrodzenie na poziomie powiedzmy minimalnego 4200 zł brutto, czyli równowartość właśnie pensji minimalnej, ale tu akurat mamy te okrojone przedziały 10 najniżej, 10 najwyżej. Gdyby było więcej tych najniżej, to byśmy też mieli więcej, no po prostu więcej osób zarabia tę płacę minimalną. Natomiast z kolei 10% najwyżej zarabiających Polaków otrzymywało co najmniej 14 tysięcy złotych brutto miesięcznie, więc widać tę olbrzymią dysproporcję, już nawet ta różnica pomiędzy 4200 a 6500 versus różnica 6500 a 14 tysięcy złotych. To też jest bardzo ciekawe. Przyjrzyjmy się, gdzie ile się w Polsce zarabia. Tutaj są jeszcze te dane właśnie liczone według tego starego schematu. To jest pierwszy kwartał 2024. Okolice miasta stołecznego Warszawa, dochody najwyższe 9000 i więcej, i więcej otwiera nam po prostu opcję do, jak to mówią, sky's the limit. Oczywiście to też nie jest tak, że te dochody nie są jakkolwiek, można powiedzieć, mierzone, no bo po prostu jest ten pułap, który też rośnie, ale oczywiście też pamiętajmy, że i koszty życia w Warszawie są najwyższe. Możecie pisać w komentarzu, jak ktoś jest na przykład z Warszawy, jakie są to koszty miesięcznego życia, przy okazji na przykład danej wielkości rodziny, czy jak ktoś jest singlem, a jak ktoś na przykład jest gdzieś z okolic Białegostoku, też również może napisać, jak to wygląda, bo z kolei ta ściana wschodnia, to tutaj dochody są najniższe, 8000 zł i mniej. Nieźle wypada też północ, nieźle wypada też Małopolska na tym zestawieniu, co tutaj możemy na tym wykresie zobaczyć, aczkolwiek to są poziomy między 8500 a 9000, więc tutaj już ten przedział znamy, natomiast 9000 plus to jest okolica miasta stołecznego Warszawy. Ona jest wydzielona celowo w województwie mazowieckim, no bo po prostu jest tam spora dysproporcja, jednak to stolica to stolica. Tutaj mamy sektory, gdzie rzeczywiście zarabia się, nazwijmy to, słabiej i najlepiej.
I tak, w tym zestawieniu bardzo dobrze wypada działalność finansowa i ubezpieczeniowa, informatyka i komunikacja, tu po około 14 tysięcy złotych z okolicą 10% wzrostu w ujęciu rok do roku. Nieźle wypada też wytwarzanie i zaopatrywanie w energię elektryczną, gaz, parę wodną i gorącą wodę, natomiast słabiej na przykład wygląda przemysł, tu 8 tysięcy, przetwórstwo przemysłowe 7600, dostawa wody, gospodarowanie ściekami, odpadami, rekultywacja też nie najlepiej 7 tysięcy złotych, budownictwo 7500, ale to też wynika z tego, że tych wykwalifikowanych pracowników, kierowników budowy, architektów, innych jest po prostu mniej niż zwykłych pracowników fizycznych. Gdzie się jeszcze dobrze zarabia? Działalność profesjonalna, naukowa i techniczna 11 tysięcy, a zobaczcie, administrowanie i działalność wspierająca 6,5 tysiąca złotych. Opieka zdrowotna 8500, tu jest coraz lepiej, ale dalej bez szału. Natomiast całkiem nieźle wypada edukacja 9 tysięcy, 21% wzrostu rok do roku, gdzie bazą jest początek 2023, czyli wcale ta edukacja tak źle nie wygląda. Tutaj też to samo, tylko już na takim, nazwijmy to, wykresie, żeby łatwiej było wyłapać te branże z najwyższymi zarobkami. Działalność finansowa, ubezpieczeniowa, widzimy to, informatyka, komunikacja, widzimy to i to wytwarzanie i zaopatrywanie w energię elektryczną, gaz, parę wodną i gorącą wodę, też to widzimy. To są dane za pierwszy kwartał 2024 roku i tutaj zakładające jeszcze tę starą metodologię wyliczania. Natomiast to nie znaczy, że jakbyśmy przeszli na medianę, to by się te proporcje zmieniły, bo one pozostaną raczej bardzo podobne, no tylko oczywiście te wszystkie paski, słupki będą po prostu trochę krótsze. I teraz tak, kolejna ciekawa kwestia to wynagrodzenie Polski na początku 2024 roku na pełnym etacie w przeliczeniu na euro. Tu jest też wzrost w porównaniu z rokiem 2023. To też można sobie przeliczyć. Oczywiście tu jest uwzględniana też zmiana kursu walutowego. Natomiast no, widzimy, że Polska 729 euro. Tak to wygląda wynagrodzenie minimalne, jeszcze raz przypominam, ale jak spojrzymy na przykład na Holandię, 2200 zł, Luksemburg podobnie, okolice 2000 Australia, 1800 Nowa Zelandia, USA 1500 euro, no to w przeliczeniu dolar euro, tak to powiedzmy wychodzi, Niemcy 1607, a więc nasi zachodni sąsiedzi ponad dwa razy wyższą mają płacę minimalną. I jeszcze jedna ciekawostka. Indeks benzyny 2024. Ile litrów paliwa można kupić za średnią pensję w Europie? No i tutaj koszt benzyny to jest jedna sprawa, bo on jest zróżnicowany. No w Polsce mamy powiedzmy tam 1,5 euro, a na przykład już podobnie jest na Cyprze, podobnie na Węgrzech, a już załóżmy w Holandii jest to na przykład 2,8 euro, czyli znacząco więcej. Tutaj taka mapa pokazująca właśnie za średnią krajową, gdzie można kupić najwięcej benzyny w litrach. No i jak sobie zobaczymy, może to trochę powiększę, Polska około 900 litrów, 895 litrów, no a jednak zagranica ma tu dużo lepsze wyniki. Widzimy, że zachodnia część Europy, tutaj wyniki grubo powyżej 1000, nawet 1500, to chyba Szwajcaria będzie 2945, a więc tutaj jest deklasacja, jednak ta średnia pensja w przeliczeniu na litr paliwa tutaj wypada najlepiej. Patrzymy też na Skandynawię, tu całkiem dobre wyniki, natomiast już wschód Europy wypada słabiej, sąsiedzi z południa też bez rewelacji, czyli to, co na południe od Polski i na wschód nie najlepiej, a północ i zachód wypada naprawdę bardzo dobrze. Jest spora tutaj dysproporcja w tych danych. Portugalia słaba swoją drogą, 637 litrów, to też jest ciekawa, ciekawa kwestia. Tak to wygląda, drodzy widzowie. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach, bo pewnie z pewnymi rzeczami chcielibyście podyskutować. Napiszcie, jak to u Was wygląda. Czy ta nowa miara, czyli ta wartość środkowa jest dla Was bardziej przystępna, czy wolelibyście, żeby GUS metodologii nie zmieniał, bo aż ciężko się na to rzeczywiście patrzy. Niby jesteśmy tym rajem, niby się rozwijamy tak szybko, że aż podczas sympozjum w Jackson Hole o tym mówią, co powiedział pan Glapiński, też uczestnik tego spotkania bankierów, ale z drugiej strony no to też kokosów w Polsce średnio nie zarabiamy i też to jest jeden z czynników, który sprawia, że firmy zagraniczne często u nas po prostu rozkładają swoje biznesy i co niestety jest też problemem, nieraz zdarza się, że mamy lepsze warunki funkcjonowania właśnie podmiotów zagranicznych w Polsce niż naszych polskich firm, które czasem mają dużo bardziej pod górkę. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Wyświetlam na koniec listę wspierających kanał z poprzedniego miesiąca. W opisie do tego materiału znajdziecie linki zarówno do SAXO, do partnera głównego. Będzie także link właśnie do wsparcia, do naszej grupy na Facebooku, w której niebawem będzie 6000 już osób. No i na koniec przypominam o kciukach w górę, subskrypcjach, dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Czekam na Waszą dyskusję w komentarzach. Jak się podobało, zostawcie też jakiś znak po sobie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.